Cześć YouTube, z tej strony Wojtek z kanału Na Podbitkę. Dzisiaj mam dla Was kuponik zrobiony przez Maćka, który obejmuje pięć meczy, dwa mecze pierwszej ligi, dwa mecze Ekstraklasy i jeden meczyk startującej właśnie Championship. Od razu przejdziemy do mięska, a mam tutaj na myśli pierwszą ligę, mianowicie mecz Odry Opole z Zagłębiem Sosnowiec. Byliśmy ostatnio na meczu Odry z Maćkiem, na meczu z Podbeskidziem. Ten mecz był nudny jak flaki z olejem. No oczywiście oprócz ostatnich dziesięciu minut, gdzie padły trzy bramki, ale generalnie mega się wynudziliśmy, oba zespoły były bardzo nieskuteczne. I dlatego, ponieważ forma Odry Opole w ostatnich dwóch meczach nie była rewelacyjna, stawiamy na Zagłębie Sosnowiec z podpórką mimo wszystko. I do tego dokładamy jeszcze B T T S, ponieważ Odra z reguły strzela w swoich meczach domowych i jest na to bardzo dobry kurs. Następne starcie to mecz Resovii z Sandecją. Stawiamy tutaj na wygraną Sandecji z podpórką i do tego dorzucamy zdarzenie, iż w meczu będą mniej niż cztery i pół bramki. Sandecja dwa swoje ostatnie mecze wyjazdowe grała ze spadkowiczami z Ekstraklasy i były to dwa remisy właśnie poniżej, poniżej dwóch i pół bramki. Dlatego myślę, że ten typ na ten mecz jest tutaj bardzo dobry. I szybkim krokiem przechodzimy do Ekstraklasy i tutaj czeka na nas mecz Piasta Gliwice z Zagłębiem. Piast strzela u siebie bardzo mało bramek, jest w o wiele lepszej dyspozycji niż Zagłębie. Zagłębie, które miało być niespodzianką tego sezonu, no ale jak na razie niestety zawodzi. I dlatego stawiamy tutaj na wygraną Piasta z podpórką oraz również under na minus trzy i pół bramki. I ostatni mecz z Ekstraklasy na naszym kuponie, czyli mecz Cracovii z Legią. Stawiamy tutaj na wygraną Legii, lecz z podpórką i do tego dorzucamy B T T S. Obie drużyny są w bardzo dobrej formie i naszym zdaniem Legia nie straci punktów w Krakowie po bardzo, bardzo ciężkim meczu. I teraz na podbitkę jeszcze dorzucimy Championship, którą startuje w ten weekend. Dzisiaj, czyli w piątek, jest pierwszy mecz pierwszej kolejki, a mierzyć będą się ze sobą Huddersfield oraz Burnley. Burnley, które było w strasznie słabej formie pod koniec sezonu, co zresztą przypieczętowało spadkiem. Dlatego w tym meczu stawiamy na wygraną Huddersfield z podpórką dla bezpieczeństwa. No i moi drodzy, tak finalnie wygląda kupon. Jak widzicie, mamy całkiem wysokie A K O, także zapraszam Was do zabawy. Zapraszam Was też do tego, żebyście zostawiali lajki, subskrypcje. No i oczywiście piszcie w komentarzach, jak tam Wasze kupony. No i na koniec jeszcze przypomnę tylko, że hazard jest dla osób pełnoletnich. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć i bye!